I przyszli studenci z Gruzji, z Kaukazu, z Rosji, tam byli z Anadyru, z Irkucka, z Nowosybirska. Siedzimy, opowiadamy. I opowiadaliśmy o zwierzętach. Jak to jest ze zwierzakami, jakie zwierzęta w domu trzymamy. I ci, prawda, tam z Kirgistanu mówią, że lamy mają w domu. No dla nas szok, lama w domu. Inni mieli owce, inni jeszcze tam w Anadyrze mieli te y, renifery. No jak w Polsce zwierzęta? Co u was? Ja mówię, no u nas, ja mówię to... Wiem, no u nas takich... I teraz jak to po rosyjsku, wiecie, jeden mówi tam z Leningradu, że on ma w domu koszkę. Mówię, moment. Jak ty koszkę masz w domu? Myślę, co jest koszka? Koszka, koszka, kokoszka, pewnie kura. Ja mówię, jak ty, tylko co mówiłeś, że z Leningradu jesteś? No w Leningradzie? Mówię, to przecież prawie dziesięciopiętrowe bloki, u nas nie wolno mieć koszki. Mówię, nie wolno koszki w domu mieć. Wiecie, koszka to jest po rosyjsku kot. A ja myślałem, że po rosyjsku koszka to jest kokoszka, czyli kura. I ja mówię, u nas w Polsce to jest nielegalne w bloku mieć koszkę. Nielegalne? On mówi, to nawet koszki nie można. Mówię, nie, u nas nie wolno, w blokach nie wolno. Na wsi można, ale w bloku nie. Ja mówię, no to, ja mówię, wiesz, no u nas niektórzy ludzie mają koszki, ale to tak na obiad, na rosół, żeby zjeść. Znaczy on na mnie patrzy. Jakże to? A on mówi, no my nie jemy koszki. Wiecie, <laughs> zobaczył Polskę jako kraj barbarzyńców. Już widzę, jak widzi, jak kota trzymamy za ogon. Ja mówię, wiesz, a poza tym koszka musi gulać, musi chodzić. A jak w bloku w mieście koszka może gulać, chodzić na zewnątrz? On mówi, moja koszka, nawet wszyscy ją znają, jedzie, jak ktoś otwiera windę, to wsiada, wyjeżdża na dół, idzie sobie pochodzić i wraca. I ja mówię, no co ty? Znaczy ja widziałem tą kurę, jak idzie, wsiada do windy i jedzie. Mówię, coś ty. Ja mówię, wiesz co, przydałoby się Polsce kupić takie koszki, bo u nas takie głupie, że je do dziury trzeba zapędzać wieczorem i nawet dziury nie umią znaleźć, a wasze, proszę bardzo, windą jeżdżą. Ja myślę, jakie różkie koszki. I wiecie, nigdy byśmy się chyba nie dogadali, gdyby w pewnym momencie nie było, no jak po rusku robi koszka. Ja mówię, że po polsku to koszka robi pak, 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 pak. A on już, on już nie zdążył powiedzieć, jak robi po, znaczy, bo, jak robi po rosyjsku, bo zlecieli z krzeseł ze śmiechu. I wszystko się wyjaśniło, wiecie. Tak uczyłem się rosyjskiego.